Cześć, zapraszam do opisu, tam znajdziecie również kanały o takiej samej tematyce. Zważymy sobie sprzęgło przed przeróbką. Może bez tego dekielka. Bierzemy sprzęgło. Jest zero, ważymy. dziewięćset osiemnaście gram. Więc tak jak widzicie, tutaj mamy dremel zamontowany na sztywno. Tutaj się nic nie rusza, jest ok. Mamy jeszcze całą głowicę regulowaną w boki, także pod każdym kątem i tak dalej, bo tu jest śruba na dole. Działa, działa. Tutaj miałem mniejszą rurę o mniejszej średnicy. Musiałem ją ponacinać i pospawać. Tutaj przyjdzie wiertarka. No i co? Będziemy robić testa. Dobra, rowek jest. Taki styknie. Mam nadzieję, że nie wypadnie ta okładzina. pięć milimetrów. Tak sobie zmierzyłem docisk z okładziną. Zobaczymy, jak będzie się później zachowywać. Teraz stoczymy tą krawędź tutaj i będzie gitara. Jak widzicie, próbowałem tym ostrzem robić. Daję radę, aczkolwiek jest taki hałas, że nie idzie wytrzymać. Także biorę dremela i to obetnę dremelem i tyle. Gram to ma odcięte. sto dwadzieścia jeden gram. Tutaj w środku wygląda tak, jest ten rowek. Nie powinno się wypiąć. Teraz będę to wszystko mył, składał. No i będziemy testować za dwa dni. Robimy pomiar. Jak widzicie, jest zero. Sprzęgło z dekielkiem, z tymi ciulstwami. osiemset pięćdziesiąt cztery. Nie wiem, czy robiłem z dekielkiem, czy bez. Zdejmiemy dekielek. Jest siedemset dziewięćdziesiąt. Także zaraz Wam podaję tu wynik.